To jest pterodaktyl. Cześć, z tej strony Paweł Dinozaur Malinowski. Dzisiaj będziemy wskrzeszać dinozaury. Nie wiem, czy to jest bezpieczne, ale będziemy to robić. Wykopiemy też nic nie warte kamienie szlachetne, dzięki którym nic nie zarobimy. I otworzymy sarkofag faraona? Uff. Fuj. O nie, o nie, co to jest? Kryjcie się kto może! Jeśli chcecie uratować świat, musicie zostawić
piętnaście tysięcy łapek w górę!
Wtedy dinozaury nie zaatakują znowu ziemi. No i zostaw subskrypcję tutaj albo tutaj, bo już mnie jakiś dinozaur goni, muszę uciekać. Nie żartowałem z tą subskrypcją, szybko! Nie włączyłem nagrywania. Do tych zestawów są dołączane naprawdę słabe narzędzia. A! Ugryzł mnie. Plastikowy młotek i plastikowy gwóźdź? A do tych zestawów dali jakieś żałosne drewniane yy, pędzelki? Dlatego oprócz tych plastików przygotowałem sobie pędzelek do makijażu mojej mamy. Mam nadzieję, że go nie zepsuję, bo dostanę lańsko. Nóż i widelec, bo powoli robię się głodny. Filety śledziowe króla Oskara. Grzebień Agnieszki. Mam nadzieję, że się na mnie nie zdenerwuje. I legendarny tłuczek, który już nieraz mi pomógł w odpakowywaniu różnych rzeczy. Często nim chipsy otwieram. O nie! Mam nadzieję, że nie zrobiłem dziury w biurku, bo rodzice się wściekną! No to jedziemy w takim razie z dinozaurem najpierw. Tutaj będzie coś groźnego. Przed chwilą mnie u... A, znowu mnie ugryzł, wredny! Najpierw odpakuję to pudełko, bo bardzo mnie denerwuje, że tam wszystko jest już otwarte, a to jest jeszcze zamknięte. Chyba ten odcinek będzie najgłośniejszym odcinkiem i zrobię tutaj najwięcej bałaganu ever. Uuu, la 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 la. Zobaczcie, srebrna sztabka. Jakaś krzywa, to chyba nie jest prawdziwe srebro, ale to na pewno jest prawdziwym złotem. Jeszcze nie zacząłem, a już jest bałagan, dlatego właśnie ochroniłem się tym pięknym kartonem. Najpierw zaczniemy tym chińskim plastikiem, żeby udowodnić wam, że to jest totalny szajs. Trzy godziny później!
Dwa dni później!
Au! No póki co mało obrażeń tutaj zadałem temu dizonaurowi. Na razie mój palec bardziej oberwał niż ten, ten skamieniały gościu. Może hardkorowy pędzelek go zmiękczy. A może ten niesamowity drewniany patyczek? Ja myślę, że pędzelek mamusi się dobrze sprawdzi. Oby się nie zepsuł. Użyję tej drugiej końcówki, bo jest bardziej ostra.
O nie!
Złamałem mamie pędzelek. Napiszcie mi w komentarzu, gdzie mam to schować, żeby mama nie znalazła, bo inaczej już po mnie.
No nie, chyba się zorientuję, że coś jest nie halo. Ty wredna skamielino, zapłacisz mi za to! Nie róbcie tego w domu, jestem zawodowym używaczem takiego młotka do mięsa. Kto oglądał Szpital Fortnite, ten wie.
No nie, znowu w stół!
Skamielina próbowała mi uciec.
Zobaczcie, to kółko jest idealnie dla mojego młota przystosowane.
Najpierw tą delikatną wersją. To chyba pora na naszego kumpla. Oj, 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 chyba się, chyba się już dokopałem. W pokoju pełno pyłu, a dinozaur nadal nie chce wyjść ze skały. Zobaczcie, nawet nogi ma uwięzione, biedny. Spokojnie, słodki dinozaurze, już ci pomagam. Teraz przyda się nam ten pędzelek. Teraz mogę użyć tego młoteczka właśnie. On chyba do tego jest przystosowany. No nie! Mam to wszędzie. Strzeliło aż na moją nogę. Na podłodze też leżą kawałki. A zadek dinozaura nadal tkwi w tej skale. Znowu nie włączyłem nagrywania. Król Oskar miał mi pomóc otworzyć tego dinozaura, uwolnić go. A zamiast tego dinozaur otworzył króla Oskara. A kto lubi filety śledziowe, niech pisze w komentarzu filety śledziowe. A czy tobie podoba się pomidorowy dinozaur? Zagłosuj tutaj w ankiecie, o tutaj. A srebrną sztabkę otworzymy sobie srebrnymi sztućcami. Jak kotleta. A nie, przepraszam, po kawałeczku trzeba, tak? Najpierw taki kawałek, degustacja tutaj, om nom nom. Zostałem oszukany, to nie jest prawdziwe srebro. Kto by się spodziewał, prawda? Że zabawka za siedem złotych nie będzie z prawdziwego srebra. Co tam kryjesz w środku? Zupełnie jakbym jadł obiad. Tyle samo bałaganu robię. Uuu! Widzicie to? Mi to wygląda na bardzo drogi kamień szlachetny. Ciekawe, ile za to mógłbym sobie kupić pop etojów. Pewnie żadnego, bo to tak samo fałszywy, szlachetny kamień jak to srebro. Czy jest tutaj coś jeszcze, hello? Nie, no tutaj musi być coś jeszcze. To jest niemożliwe, żeby jeden kamień był. Na obrazku jest napisane, że są trzy kamienie. Chodź tutaj do mnie, ja jestem poszukiwaczem skarbów. Mam tutaj piękny czarny kamyk. To pewnie szlachetny wungiel, którym będę mógł sobie palić w piecu, jak się zrobi zimno. I co, to już koniec? Naprawdę? O kurczę, tutaj cały czas leżał jakiś kamień, a ja go nie widziałem, bo jest tak samo szary. A nie, sorry, on jest w kształcie piramidy. No ja bym po prostu się pomylił z prawdziwą piramidą. Tak, taki wiarygodny kształt piramidy. No nic, tu już chyba nic nie ma. A nie, jeszcze jest. Niesamowita zabawka. Kupiłem kamienie za siedem złotych.
Kurka wodna!
To też był kamień, ja myślałem, że to skała. I... aha, bo one całe są w tym, w tym pyle szarym. Oto znalezisko z tej srebrnej skały. Chyba jednak wolę kości dinozaura. To chyba nie jest najlepszy pomysł. Są w ogóle wśród nas dziewczyny, które lubią dinozaury? No, złam się! A widzicie, złamał się. I to dosłownie. Stuku puku. Mam nadzieję, że sąsiedzi nie wezwą policji. Stuku puku. No i jest. Ten odcinek został nagrany pod patronatem Młotka do mięsa. Zobaczcie, tutaj widać, że ten dinozaur był bardzo płytko w tej skale umiejscowiony, więc żeby go już bardziej nie uszkodzić, to ja teraz posłużę się tym przyrządem, tym, tym normalnym, takim. Nie wiem, co to w ogóle jest. Wiem, że będę miał taki bałagan w pokoju, że będę miał naprawdę szlaban na, na wszystko, na Fortnite, na Minecrafta, nawet na moją ulubioną grę Sims cztery dostanę karę. Pamiętajcie, żeby oceniać dinozaury, bo one nie lubią być niedocenione. Straszny z niego twardziel. No pokaż się widzom. O, tak on wygląda. Dobra, to koniec. Dalej siedzi. Nie chcę mu urwać nogi, bo będzie wolno biegał. <gasps> O nie, zostałem zaatakowany przez, przez jego ostre kolce. Gościu, czy mam użyć makreli? Oj, oj, trochę nachlapałem. No i teraz będziesz śmierdział rybą jak twój kumpel. No chodź tu, no chodźże do nas. Mm. O nie! Co ja najlepszego zrobiłem? Przypadkowo urwałem mu dwie nogi. Ale słuchajcie, on mi też zrobił krzywdę. Sam sobie jesteś winien, dinozaurze. Ciekawe, czy będzie stał. No, no tak średnio bym powiedział. Na szczęście znam kogoś, kto go może naprawić. Tego się nie da naprawić. Ale spróbujesz chociaż? No spróbuję, na Instagramie. Syrenka znana ze szpitala Fortnite postara się go zreperować na Instastory. Mam nadzieję, że ci się uda, Syrenko. Mi też! Ja, ja, też, ja też mam taką nadzieję. Ja tego dinozaura oceniam dwa na cztery, bo, bo ma tylko dwie nogi zamiast czterech. Mam tu jeszcze jajko ze slime'em, ale je otworzę na końcu, żeby nie pobrudzić slime'a tym pyłem obrzydliwym. Mam jeszcze złotą skamielinę i jakąś taką inną skamielinę. W jednej z nich będzie mumia, przerażająca mumia. A może, może, może tak można kopać? O nie, i znowu oszustwo. Myślałem, że to bryłka złota. Wiecie co? Robię mniejszy bałagan niż jak kopałem tym... O cholipka. Znowu wszystko mam na spodniach. Ale czego nie robi się dla widzów? Brudny pokój? Co tam? Zbankrutować na popetojach? Co tam? Będę jadł po prostu suchy chleb.
Albo umrę z głodu.
Uuu, w bryłce złota widzę już dwa szlachetne kamienie. Na pewno są bardzo drogie, pewnie kosztują dziesięć groszy za jeden. No ale trudno, dałem się oszukać. O matko, jaki pył, mam nadzieję, że mi w kamerę nie wejdzie. To jest toksyczna chmura.
Czuję się, jakbym pracował na budowie. To chyba nie był najlepszy pomysł, ale trzeba przyznać, że jest to satysfakcjonujące, prawda? To jest A S M R. Skała się poddała. Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. Tu chyba jakieś ładniejsze będą. Serio, ten młotek jest obłędny. Lub, lubicie młotek, czy nie lubicie tego młotka? Ja go bardzo lubię. Możecie tutaj zagłosować, o tutaj. A pierwszy kamień jest bardzo brzydki, bardzo brudny. W sumie to wygląda serio jak kawałek skały. O, kurka wodna, hej, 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 hej. Widzicie to co ja? Jak on pięknie odbija światło? Teraz tak ostrożnie, żeby go nie zepsuć. Żeby mi nie pękł. Bym płakał. No nie, kawałek już mi się odłamał. Ale jak to inaczej wydostać? To jest strasznie twarda skała. Oczyszczę to lepiej pod wodą po filmie. Słuchajcie, rozdrobniłem to jeszcze, żeby na pewno mi żaden kamień szlachetny nie umknął. No ale w tej kupie gruzu nie widzę żadnego kamienia. Jeśli ktoś z was coś widzi, to niech nie pisze mi w komentarzu, bo ja to wyrzucam do śmietnika i będzie mi po prostu smutno, że coś przegapiłem. Ale ten kamień naprawdę bardzo piękny, kozacki. Daję, daję mu ocenę dziesięć na dziesięć. Jeden ostry strzał. I starożytna mumia ukazuje się naszym oczom.
Ale badziew.
Już bardziej mi się podoba odcisk twarzy tej mumii niż... ni, niż ta mumia. No siemanko! A teraz zobaczymy, co kryje się w jajo slajmie. I powiem wam, że ostatnio na Instagramie pytałem się was o przepisy na slajmy, bo niedługo będę robił odcinek o slajmie z przepisu moich widzów. Dlatego właśnie warto być na Instagramie, tam często pytam o różne rzeczy was. I... co to za kiełbasiak się tutaj kryje? Zeslajmowany. Ciekawe, czy się przebije przez warstwę szlamu. O, głowę już widać! Już widać główkę! No to lecimy dalej w takim razie. Może teraz za głowę cię muszę trochę pociągnąć. O, fajnie się odczepia. Mmm, satysfakcjonujące. Co to jest? Kubka? Nie, chyba nie. No ten dinozaur trochę dziwny. Ja bym go ocenił pięć na dziesięć. Ale że mam jeszcze tutaj taki piękny szlamik, to ocenię go cztery na dziesięć. <laughs> Nie no, żartuję. dziesięć na dziesięć. O, kozacki szlamik, naprawdę. Paweł, gdzie jest pacjent do operacji? Już ci go daję, siostro Syrenko, spokojnie. Na Instastory dodam zdjęcie, jak uda mi się go wyleczyć.